Dzień dobry, witam Państwa na kanale VetRehab. W tym odcinku przyjechałem do Łodzi, do firmy Admirał i tym razem pokażemy wspólnie Państwu, jak zmierzyć psa, by dopasować do niego wózek inwalidzki. Zapraszam do oglądania.
Przystępujemy do miary na wózek czterokołowy. Pierwszym elementem jest złapanie linii kłębu na wysokości przednich łapek. Bierzemy centymetr, kładziemy go tutaj na to właśnie na kłębie i jedziemy do nasady ogona. I tutaj jest wymiar 35. Napis T35.
No nie.
Dobrze. Drugim elementem jest zmierzenie wysokości pieska od kłębu do podłoża. Piesek musi sobie stać ładnie, tak równiutko i sobie o. O dobrze, może być tak. Bierzemy go sobie o. Od kłębu do podłoża jest 24,5.
O, piesek chce się uwolnić.
24,5, 35. Dobrze. Teraz mierzymy sobie szerokości. Szerokości mierzymy, bo to jest ciężko złapać pieska jak szerokość. Mierzymy go w taki sposób, że sobie mierzymy miarę, ustawiamy tak te dwa palce, sobie ściskamy tutaj i do tych palców sobie mierzymy centymetr szerokość.
Szeroko.
I sobie oczami zjeżdżamy prostopadle do podłoża. I tutaj mamy 13. Z przodu to jest 13. Ja zawsze daję zapas około 2 do 3 centymetrów. Z tyłu dajemy bioderka.
Teraz bioderko.
Tak samo, takie samo jest postępowanie. Też tutaj jest
Patrzymy z góry po prostu.
12, ale tutaj jest 13,5.
Dłuższe.
Jeżeli piesek ma tutaj szerzej, a tutaj ma węziej, to musimy zrobić miarę do wózka na ten wymiar.
Na ten najszerszy wymiar.
Nie możemy inaczej, bo nie możemy zrobić wózka takiego złamanego pręta. Musi być pręt zawsze prosty.
On dużo nie, nie było wiadomo, co mu jest na początku.
Także to jest 13,5. Łamane przez... Wózek czterokołowy przeważnie robimy prosty, żeby, no nieraz można pod lekkim skosem, jeżeli jest skos duży, ale przeważnie robimy prosty, żeby piesek w wózku czterokołowym może mieć trochę luzu, bo on tam
Jarek, bo pies nie wytrzyma.
Musi mieć odpowiednie tutaj pole manewru swoim ciałem.
Tak, bo my już
Teraz tak, oś. Oś jest od połowy grubości uda do połowy grubości przedniej łapy.
od osi, czyli tak od osi do osi.
Od osi do osi. 27. To jest 27, dobrze. Teraz zawsze bierzemy podkładkę. To jest piesek. Podkładkę bierzemy, piesek musi być, niech pan go sobie postawi tak, żeby on był sobie kompaktowo, tak sobie, o, żeby nie.
Tak naturalnie w miarę. O, żeby nie szły łapki do przodu, tak? Żeby raczej opierały się o podłoże tak, jakby...
O, tak, dobrze. Ale on przeważnie powinien mieć mandacik z jakieś 15 cm. No i tak ma.
Dobrze, czyli wymiarowy jest.
Tak. Teraz robimy wymiar do barku. Od podłoża do barku. Robimy tutaj wymiar. Niech pan postawi tę łapeczkę.
No piesek już ma dosyć, nie.
18. Teraz od pachy do podłoża. 14.
Będzie brykał w wózku, no.
Mamy nadzieję.
Teraz obwody.
A ma porażenie 4 cm.
Klatka piersiowa
Tył już zaczyna mu tam brykać pomalutku.
35.
No ale rok czasu.
Tak? To może będzie to rehabilitacją dla niego.
Brzuszek 45.
Rok czasu jeździmy na
O,
To jest 9 cm jest szerzej między tym a tutaj. To on trochę jest duży.
o, drugi piesek się wzywa.
46, 35. No to jest duży jest ten. Jeszcze raz muszę to zmierzyć, że ja się tutaj nie pomyliłem.
On spadł z czegoś, ten piesek? Nie.
Nie, on po prostu zeskoczył z kanapy
35, dobrze.
O,
najprawdopodobniej.
I szyjkę. Szyjkę sobie mierzymy takie troszeczkę luźniej mierzymy szyjkę, żeby nie tak ścisnąć, tylko o, tak luźniej do kłębu, tak?
niefortunny skok. Koraliki takie.
W stronę kłębu tak się mierzy. O, to jest 29. No i tak daje lekki zapas zawsze.
Nie denerwuj.
29. I tutaj mamy wymiar wózka czterokołowego już.
Nie denerwuj. Tak?
Tak. Tutaj gdzie to są łapki, to tak przeważnie przyjmuje 10 cm na takiego małego pieska.
To pokaż, które to jest, który to jest wymiar, te 10 centymetrów, gdzie to się mierzy. Tu, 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 na tym, tak?
Aha.
Żeby...
To jest od kość, od pięty, od guza piętowego do podłoża. 10 cm, tak jest.
Dobrze, to już?
I tak wynika.
O, położymy się, odpoczniemy.
Ale może sobie piesek odpocząć, dobrze. Przystępujemy do miary wózka na niedowład tylny. Bierzemy sobie miejsce łopatek, gdzie będziemy zaczynali miarę. Ona jest na wysokości przednich łapek, bo tutaj piesek przenosi największy ciężar.
Tak, kłąb.
Może ja przytrzymam tą część, a pani przód, tak?
O, teraz tak, od kłębu do nasady ogona. Nasada ogona jest tutaj, gdzie wychodzi ogon, tak? O. Mamy tutaj 65 cm, tak? Teraz bierzemy wysokość od kłębu do podłoża. Też bierzemy, o, tak sobie, tak jakby sobie robimy prostopadłą do podłoża. O, jest. 64 cm. Dobrze. Teraz bierzemy sobie szerokość w barkach. Szerokość w barkach tutaj ma 20 i 20. Tutaj sobie bierzemy tak sobie przyciskamy, bo włosy nam nie przeszkadzają, że on się przycisnął do wózka, bo to one nie mają brać udziału.
Czyli nie mierzymy włosów, tylko jego...
Bierzemy od ciała do ciała. Jest 20 cm, tak?
Czyli musimy dotknąć tak, ścisnąć delikatnie palcami, żeby poczuć to ciało pod
Tak, tak jest.
Tak, bo są
sierścią.
Tak jest, tak jest.
kudłate psy przecież bardzo.
I wtedy mamy tutaj 20 cm, tak? Ja zawsze daję zapas na wóz, do wózka około 3 cm.
Ale klient nie.
Klient nie, ja zawsze daję.
Ale klient nie.
20. My mierzymy tak, jak jest.
No tak, bo jak klient z zapasem zmierzy i to tak, to jest cenna informacja.
Dokładnie, to byśmy zrobili karetę dla psa.
Teraz biodra, tak samo mierzymy.
Żeby podawać to dokładnie.
Tutaj jest 18 cm. Też sobie przyciskamy lekko, jest 18 cm. Teraz mierzymy sobie, niektóre psy są tutaj lekko pękate, są szersze od barków i od bioder. Także my musimy zmierzyć, bo musimy mieć wózek, żeby te środek psa, żebra nie opierały się o kostki.
Musimy to zmierzyć.
On musi mieć też tutaj luz, bo piesek musi żyć swoim życiem w wózku.
Czyli bierzemy ten największy wymiar.
Wózek jest tylko ciągnikiem. Mierzymy sobie tutaj, jest 18 cm. Także więc mniej jak tutaj i tutaj jest też. Także tutaj jest bardzo ładnie zachowana linia.
A to akurat jest zgrabny piesek, no.
Tak, symetryczny.
Symetrycznie, tak.
Teraz bierzemy sobie oś. Oś od łapki przedniej osiowej, grubość, do łapki tylnej osiowej, tak?
Czyli oś jednej do oś drugiej.
Oś jednej i oś drugiej. O, to jest 51 cm, tak? Mamy ten wymiar. Teraz sobie bierzemy bark. Od barku do podłoża. Mamy tam jakiś tam wymiar, tak? 53 cm. Teraz bierzemy od pachy do podłoża. Jest. 43 cm, tak? Teraz bierzemy sobie podkładkę. Tak jak już mówiłem w kamizelkach, podkładka jest, u psów jest inna i u suń jest inna. Tutaj jest, mierzymy do prącia, żeby piesek mógł się załatwiać. Także mierzymy od paszki do początku prącia. Mamy 27 cm. Jak się położyć tutaj prącie, to akurat tak jest, tak? Teraz mierzymy sobie Buciki. Buciki mierzymy od guza piętowego do paluszków. Mamy tutaj 20 cm, ale to może być 18. To tak mniej więcej, to jest wymiar dla mnie, żebym ja wiedział, jakie dać buty. Teraz mierzymy sobie obwód klatki piersiowej, bo według tego dobieramy sobie cenę wózka i rozmiar, pręty, wszystko, bo to jest bardzo ważne. Tutaj mierzymy sobie za przednimi łapkami, mamy 75 cm. Teraz obwód brzucha mierzymy przed prąciem u psów. Mamy 62 cm. Szyjkę mierzymy sobie tak trochę luźniej. No niech tak powiem, o, tutaj, to już jak będzie.
Jedyna rzecz, którą luźniej mierzymy, to szyja.
Luźniej mierzymy szyjkę, takie sobie robimy takie lekkie luski. O, takie właśnie kolejki. To mamy tutaj 48-49 cm. Teraz jeszcze byśmy tutaj zmierzyli, znaczy to praktycznie, aha, jeszcze podkładka dla suń. Dla suń podkładka może być troszeczkę dłuższa, bo piesek załatwia się tyłem, ale też nie możemy przesadzić, bo musimy dać tak podkładkę, żeby ona się nie wbijała w pachwiny, bo jak piesek siada, to podbiera sobie łapki pod siebie i wtedy się skraca się ten wymiar i wtedy ona sobie tutaj opiera się w pachwinki.
Żeby się nie wbijał. No, pokażę piesek, jak się...
O, i tutaj mu się wtedy wbija w pachwinki. Dlatego trzeba tą podkładkę zmierzyć.
Trochę uwzględnić brzuszek.
Dla suń, tak, dla suń robimy przeważnie podkładkę o, z jakieś 31 cm to wystarczy. To jest 4 cm dłużej jak u psa, bo jak znowu przesadzimy, to też będzie źle, nie? No 3, 3, 31, 32 cm, no więcej nie potrzeba dać tutaj.
Pamiętajmy, że wózek inwalidzki w wielu przypadkach może również pełnić funkcję rehabilitacyjną. Zapraszam na kolejny film o zaopatrzeniu ortopedycznym, na którym poznamy inny sprzęt, no i sposoby zdejmowania do niego miary. Do zobaczenia.